Jak skonfigurować odbieranie e-faktur w Subiekcie G T? Konfigurację odbierania faktur z krajowego systemu e-faktur przeprowadza się w parametrach K S E F. Parametry dotyczące odbierania dostępne są w zakładce Podstawowe w sekcji Odbiór faktur z K S E F oraz w zakładkach Import e-faktur oraz Import e-faktur zaliczkowych. Aby móc pobierać faktury zakupu z K S E F, zaznacz checkbox przy opcji Pobieraj e-faktury z K S E F, dla których moja firma jest nabywcą, od. Podaj datę, od której chcesz, aby program pobrał faktury zakupu znajdujące się w krajowym systemie e-faktur. Subiekt G T pobiera faktury, dla których Twój podmiot występuje jako nabywca, odbiorca, faktor oraz płatnik. Niemniej subiekt G T posiada obsługę standardowych faktur, gdzie występujesz jako nabywca. W przypadku pozostałych zostają one pobrane jedynie w celach ewidencyjnych. Etapy przetwarzania pozwalają zdecydować, które faktury będą widoczne w programie handlowym, a które w księgowym. Jednak najpierw należy określić domyślny etap dla nowych faktur zakupu z K S E F, czyli tak naprawdę zdecydować, kto będzie zarządzać fakturami zakupu w programie. Nowa – etap pozwalający na zarządzanie odebranymi fakturami zakupu zarówno z programu handlowego, jak i księgowego. Przetwarzana w subiekcie – etap pozwalający na zarządzanie odebranymi fakturami z K S E F przez dział handlowy. W tym przypadku handlowiec będzie rozróżniał faktury handlowe od kosztowych. W przypadku, gdy pojawi się dokument kosztowy, użytkownik subiekta G T może ręcznie zmienić etap przetwarzania dokumentu na księgowość. Przetwarzana w księgowości. Etap, w którym użytkownicy programu księgowego będą zarządzać fakturami w programie. To oni będą mogli zarządzać etapami i w przypadku standardowych faktur handlowych będą mogli je przypisać do programu magazynowego. Dzięki etapowi przetwarzania w księgowości użytkownicy programu handlowego nie będą mieć dostępu do faktur kosztowych. Program udostępnia możliwość przypisania odebranym e-fakturom z K S E F domyślnego magazynu, co oznacza, że faktury zakupu tworzone na podstawie e-faktur będą zapisane od razu na wybranym magazynie. W razie potrzeby oczywiście istnieje możliwość zmiany magazynu na dokumencie. Jeśli zostanie wybrana opcja brak, wówczas dokumenty zakupu domyślnie zostaną dodane na magazynie wybranym w pasku programu. Subiekt G T pozwala również na skonfigurowanie automatycznego pobierania dokumentów zakupu co określony czas, a także ustawienie pobierania faktur zakupu po uruchomieniu aplikacji.